Którą wysłałem, zmienisz zdanie. W tamtej bitwie. W tamtej bitwie nie widziałeś poziomu odpowiedniego. Tu to jeszcze nie było tak źle. Ta bitwa, co wysłałem, to dopiero jest kurna dramat. <laughs> To jest patologia. Podgłośniłem mikrofon. Zgodnie z prośbą. Panie Purwinek, podesłałeś bitwę na MX-ie. Masz zestaw Staba Dosu Turbo. To jest mój zestaw też. Lubię go. Bardzo fajnie. Dobranoc, Kubak Papatki. Trzymaj się, ziomuś, do jutarka, czy tam kiedy będziesz miał chęć i czas wpaść. Dzięki bardzo za dzisiaj. Czy we wrześniu będzie buff dla Type'a 5 i 3 Batchata? Zobaczymy. Wiem, ale nie powiem. <laughs> Nie no, nie mogę nic powiedzieć. Ładny strzał. No, ten strzał był słaby. A czy... Nie wiem, czy ty chciałeś mu zdjąć gąskę, ale nie wydaje mi się. Pod zbyt dużym kątem strzeliłeś i to w gąskę. Ten dobry, ten dobry. Ale brzydki czołg niepomalowany. Dobra! Nie dramatyzuj. Pięknie. Na razie jedna pecha zmarnowana. W Mausa bym powiedział. Ale co jest cudowne. Oni mają wywalone w ciebie. Oni sobie strzelają w tego, w tego, a ty? Ja tu jestem! Halo panowie! Siemano, siemano, cześć, cześć! A mnie tu nie ma. Tu jestem! Halo, halo! <laughs> Piękne, no to tylko strzelać. Tylko nawet nie musisz się kątować, tylko lewy przycisk myszy. Lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy, lewy przycisk myszy. No, kolejny. Pięknie. Teraz zaczyna się robić nieciekawie. Mają spore siły. To jest twój sojusznik, trochę. Ciężko może być.
Jeszcze jedna pecha i go nie będzie. Czy chcesz zebrać tą pechę? Chciałeś ją zebrać. Czy to był błąd? Nie wiem, ale czas pokaże. Ale trochę szkoda, bo zrobiłeś 200, straciłeś 400. Nie patrzy w ciebie. Nie patrzy, ale Maus patrzy. Mało życia się robi. Pięknie. No i teraz możemy zająć się progiem. 7000 przewagi, no bitwa wygrana. Nie wiem, jak miałbyś to przegrać, tylko boisz się zaatakować ich, bo nie masz życia. Ale Pattona akurat bym się nie bał. Odbił się od boku. Na masę. Nie masz prędkości, aby go staranować. Czy będzie 10 tysięcy? Ciężko. Panie mister Krzemko, bardzo bym prosił, żeby pan nie obrażał innych użytkowników. Może pan powiedzieć, że ktoś jest słaby albo dobry. Tak, ale trochę za bardzo zaczynasz obrażać wszystkich dookoła, no. Nie szukamy tutaj ludzi takich, co obrażają, tylko takich, co lubią sobie porozmawiać. Najlepiej w pozytywnej atmosferze, z kulturą osobistą.
Jeszcze nie zacząłeś obrażać. No to z góry uprzedzam, że nie można, prawda? Bo staramy siebie szanować, tak? Można kogoś nie lubić, można z kimś nie rozmawiać, ale wszędzie są granice, których nie można przekraczać. Ale wracając do powtórki. Słuchaj, Pulwinek, co ja ci mogę powiedzieć? Spierniczyłeś na początku jeden strzał Mausa. Wiesz o tym? No, chyba wiesz o tym. Jak był początek bitwy, tam jechał tunel, tunelem strzeliłeś w gąskę. Wydaje mi się, że mogłeś przymierzyć w dolną płytę i zrobić strzał więcej w Mausa. Natomiast z całą resztą, no to no rewelacja, no. No rewelacja, no to cudownie, no. Majestatycznie, wybitnie, genialnie, kosmicznie. Po prostu. Rozumiesz? Zagrałeś fantastyczne zawody w tej bitwie. Tylko szkoda, że nie wpadło te 10 koła, natomiast to nie zmienia faktu, że wynik jest fantastyczny i tutaj było bardzo dużo po prostu fajnych zagrań. W krótkim czasie. No tylko mówię, szkoda, że tych 10 tysięcy nie ma. Kamax TV, dziękuję ślicznie za 19 miesięcy subskrypcji. Dobry wieczór. Andrius, dobry wieczór również. I to była, moi drodzy, ostatnia powtórka, jaką miałem na dzisiaj. Jest godzina 23:51. O, siema, dropsik! Kurka, nawet nie